Mamy takie zadanie. Porównaj liczby. No i mamy tak, cztery pierwiastki z dwóch i dwa pierwiastki z siedmiu. Która z tych dwóch liczb jest większa? No ja myślę, że musimy tutaj włączyć tą liczbę pod pierwiastek i wtedy będzie nam łatwiej porównać. Pierwiastek z jakiej liczby nam daje cztery? No to jest pierwiastek z szesnastu, a zatem zobaczcie, zamiast pisać cztery przed pierwiastkiem, to ja napiszę tu, bo pierwiastek z szesnastu to cztery. szesnaście razy dwa. I co to będzie? szesnaście razy dwa to nam wyjdzie pierwiastek z trzydziestu dwóch. Podobnie rozpiszemy tą liczbę. Dwa pierwiastki z siedmiu, a zatem dwójkę włączę pod pierwiastek. dwa do kwadratu to jest cztery, czyli mogę zrobić cztery razy siedem, a zatem cztery razy siedem pierwiastek z dwudziestu ośmiu. Zobaczcie, pierwiastek z czterech to by było dwa, czyli wszystko nam pasuje. No to teraz widać, że ta liczba pierwsza to pierwiastek z trzydziestu dwóch, ta z dwudziestu ośmiu, a zatem znak nierówności w ten sposób. To jest liczba większa. Kolejny przykład, mamy sześć pierwiastków z trzech, no to analogicznie zrobimy. To się równa, włączamy pod pierwiastek sześć do kwadratu, czyli trzydzieści sześć, bo pierwiastek z trzydziestu sześciu to sześć i pomnożę to przez trzy, bo to mam pod pierwiastkiem. trzy razy trzydzieści to jest dziewięćdziesiąt, trzy razy sześć osiemnaście, a zatem mamy pierwiastek ze stu ośmiu. Podobnie rozpiszemy ten pierwiastek. Co my tu mamy? trzy pierwiastki z sześciu. To się równa. trzy do kwadratu to jest dziewięć, razy zostaje mi sześć. Jeszcze raz tu przypomnę dlaczego. Pierwiastek z dziewięciu to by było trzy, a jak wkładam pod pierwiastek, to podnoszę do, pier- do potęgi drugiej. dziewięć razy sześć to jest pięćdziesiąt cztery, a zatem mamy pierwiastek z pięćdziesięciu czterech. No to już widać, że ta pierwsza liczba też była większa. Kolejny przykład. cztery pierwiastki z trzech czy trzy pierwiastki z pięciu. No to tak samo. cztery pierwiastki z trzech to jest nic innego jak cztery do kwadratu, czyli szesnaście razy trzy. Pierwiastek z szesnastu jest cztery, pasuje. szesnaście razy trzy to jest czterdzieści osiem. I kolejny, kolejna liczba.
Trzy pierwiastki z pięciu. Znowu trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć. Pierwiastek z dziewięciu byłoby trzy. No i razy pięć. dziewięć razy pięć mamy pierwiastek z czterdziestu pięciu. Tu znowu ta druga liczba jest liczbą mniejszą, bo czterdzieści pięć jest mniejsze niż czterdzieści osiem, a zatem znak nierówności w tą stronę. Kolejny przykład. pięć pierwiastków z dziesięciu. No to pięć do potęgi drugiej to jest dwadzieścia pięć razy dziesięć. I co nam to wyjdzie? dwadzieścia pięć razy dziesięć to jest dwieście pięćdziesiąt. No teraz tutaj mamy dziesięć pierwiastków z trzech i tak samo. dziesięć do potęgi drugiej to jest sto, razy trzy przenosimy, przepisujemy. Jeszcze raz przypomnę, pierwiastek ze stu to jest dziesięć, dlatego żeby było dobrze, to to dziesięć muszę podnieść do drugiej. I to mamy pierwiastek z trzystu. No to w tym przypadku ta liczba druga jest większa od liczby pierwszej, czyli znak nierówności w tą stronę. Zawsze należy pamiętać, że jak mamy takie liczby, gdzie są wyłączone czynniki przed pierwiastek i tu mamy różne pierwiastki, to żeby je porównać, należy tą liczbę włączyć pod znak pierwiastka.